Aktualizacja World of Tanks jeden zero już niedługo wkroczy do gry. Żeby zrozumieć, w jaki sposób to przeistoczyło się w to, musimy cofnąć się w przeszłość. A zacząć trzeba od orków.
Все хотели сделать World of Warcraft.
Chcieliśmy stworzyć grę, która zdetronizuje World of Warcraft, ale zdawaliśmy sobie sprawę, że to zadanie nie jest proste, bo wymaga ogromnego nakładu pracy, sporych pieniędzy, dobrego P R-u i tak dalej.
Все понимали, что просто сделать невозможно, потому что времени на разработку надо очень много, денег очень много, пиар очень дорогой и тому подобное, поэтому решили сделать что-то похоже, но по размеру чуть меньше.
Więc postanowiliśmy stworzyć coś podobnego, ale nieco mniejszego i bazującego na bitewnych sesjach.
И как бы, грубо говоря, заходишь на карту, тебя как бы накидывает, грубо говоря, в команду какое-то количество орков, эльфов, магов.
To znaczy gracz trafiał na mapę i był przydzielany do drużyny razem z innymi orkami, elfami, czarodziejami i tak dalej.
Вот это была идея, как бы ее э, мы попытались реализовать.
Zaczęliśmy realizować ten pomysł, ale od razu było wiadomo, że będziemy musieli znaleźć jakiś silnik.
Ну, сразу было понятно, что нам надо искать какой-то движок. И два движка было наиболее популярно на то время, это был Big World и был Hero Engine.
W tamtym czasie najpopularniejsze były dwa silniki, Big World oraz Hero Engine.
Выбрали Big World, и очень хорошо.
Wybraliśmy Big World, no i bardzo dobrze.
Потом мы это осознали, что типа мы молодцы, сделали правильный выбор, по причине чего, что проект изменился.
Potem zdaliśmy sobie sprawę, że to był słuszny wybór, bo projekt uległ zmianie. Ktoś zapytał, co robicie najlepiej?
Задали вопрос, а что вы делаете лучше всего? Ну, мы лучше всего делаем танки.
Najlepiej robimy czołgi. No to dawajcie, będziemy robić czołgi.
Ну, давайте тогда продолжать делать танки.
Тогда Миша Живец, Шторм, он прислал письмо, и написал, что по ряду причин кампания, проект, который думал делать в фэнтези, будет подвигать, и мы будем делать эм эм о про танки.
Wtedy Misza Żywiec, czyli Storm, wysłał wszystkim mail. Napisał w nim, że z wielu różnych powodów projekt, który miał się dziać w otoczce fantasy, zostanie przerwany, a zamiast niego będziemy tworzyć grę M M O o czołgach.
Давайте думать все то же самое, но про танки.
Bierzemy ten sam pomysł, ale z czołgami. Ale to już inna historia. Wargaming już wcześniej robił czołgi i dlatego mieliśmy wszystko, co było potrzebne. Doświadczenie, nawyki, chęci. Chociaż jednego nam brakowało. Rąk do pracy. Zespół był bardzo mały, wszyscy mogliśmy usiąść i zagrać testowo.
Команда была очень маленькая, и мы могли просто сесть в тест играть.
Wtedy ktoś rzucał coś w stylu, a czemu Arta ma taki duży rozrzut, a reszta na to chwila.
Кто-то скажет, типа, о, а что там, допустим, у арты такой разброс большой. Мы такие, стопэ, свернулись, в икс эм эль поправили, хоп, давайте сейчас сыграем.
Zatrzymywaliśmy, poprawialiśmy w X M L-u i hop, grzaliśmy dalej.
Так как проектировщика специализированного у нас не было, мы с утра на whiteboard проектировали, рисовали, что мы хотим получить, программировали, тестировали, что получается.
Nie mieliśmy odrębnego projektanta, więc rano razem z Serbem rzucaliśmy na tablicę wszystkie pomysły, a potem siadaliśmy do programowania i wieczorem już testowaliśmy, co nam wyszło.
Тогда было ощущение, что у тебя есть полный контроль над проектом, ты понимаешь, где что работает и как, потому что вы вместе работали сто процентов.
Byliśmy wtedy w pełni przekonani, że mamy pełną kontrolę nad projektem. W takiej sytuacji rozumiesz, gdzie, co i jak działa, bo wszystko robisz wspólnie. I rzeczywiście, zespół był niewielki, a wszystkim oczka aż się świeciły. Nie było czasu, ale wszyscy mieli ogromne chęci. Nie było zasobów, ale każdy miał ogromną pasję. I pomimo wszystkich problemów, dwunastego sierpnia dwa tysiące dziesiątego roku stało się. Gra doczekała się premiery. Teraz wspomnienia o premierze są raczej radosne, ale wtedy pracownicy mieli troszkę inne odczucia.
W czym tkwił romantyzm tego okresu?
В чем был, в чем была вот именно романтика того, того времени? Мы все понимали, что типа деньги заканчиваются, и нам надо что-то выпускать.
Wszyscy rozumieliśmy, że kończą się nam pieniądze i musimy coś wypuścić.
Это был самый главный вот именно мотиватор того, что вот деньги заканчиваются, это дедлайн.
To była nasza główna motywacja. Pieniądze się kończą, więc mamy deadline.
Так мы там все кранчили перед релизом, что первое, что мы сделали после релиза, когда уже все было
Tak wszyscy siedzieliśmy po nocach nad tą końcową wersją, że pierwsze co zrobiliśmy po premierze, już po wszystkim, to pojechaliśmy nad Berezynę, do lasu, na grilla.
дальше ничего делать не надо, все поехали в Березину, жарить шашлыки.
To wtedy wieczorem Witia zwrócił się do nas i powiedział: przyjaciele, ciągle powtarzał orły, orły, orły.
Вечером я выступал, сказал: ребята, он говорил орлы, Орлы? Орлы?
Powiedział orły, wszystkim opadły szczęki, wszyscy są zachwyceni, a my, no super, zachwyceni, jasne.
Орлы, у всех там порвали вообще да, Никто же не представлял, что сто шестьдесят миллионов игроков.
Bo nikt nie przewidywał, że zbierze się sto sześćdziesiąt milionów graczy.
Ну и ты продолжаешь ходить на работу, у тебя свой офис, свой этаж, свой кабинет, несколько кабинетов, с кем ты постоянно контактируешь, с программистами, геймдизайнерами, другими командами художников.
I dalej przychodzisz do pracy, każdy do swojego biura, na swoje piętro, do swojego pokoju. Kilka biur, z którymi ciągle jesteś w kontakcie, z programistami, projektantami, innymi zespołami artystów i dalej pracujesz.
Ну и продолжалась такая работа.
O grafice w tamtym momencie nikt jeszcze nie myślał. Jakaś tam była, na wystarczającym poziomie. No sami popatrzcie na przykład na to, albo na to, albo jeszcze na to. Przepiękne. Ale szczerze mówiąc, to nie grafika była największą przeszkodą. Okazało się, że pojawił się duży, niespodziewany problem.
Очень большая проблема у нас была, и она скорее была неожиданная. Она заключалась в том, что никто не ожидал такого онлайна.
Polegał on na tym, że nikt nie przewidział takiego sukcesu i dlatego serwery, które wykupiliśmy, przestały nadążać za popularnością gry.
И поэтому все сервера, там, те кластера, которые были закуплены, никто не ожидал, типа, что они не справятся.
Zaczęły po prostu nie wyrabiać.
Они начали не справляться.
W tym właśnie momencie ludzie zaczęli mieć jakieś podejrzenia. Przeczucie, że stworzyliśmy potwora i że coś poszło w nieoczekiwaną stronę, pojawiło się, gdy trafiłem na Gamescom.
Ощущение, что мы вырастили монстра, и что-то пошло не так, я думал, возникли оно возникло, когда я попал на Gamescom.
Pierwszy raz widziałem wielkie targi i tak ogromne podekscytowanie wokół czołgów.
Я первый раз увидел, ну, огромную ярмарку проектов и огромный ажиотаж именно вокруг танков. И вот тогда было э, ощущение, что вау.
Wtedy właśnie pomyślałem sobie, wow!
То есть как бы вот этого просто не ожидал от слова совсем никто.
Czegoś takiego nikt się nie spodziewał nawet w najskrytszych marzeniach.
То есть даже вот в самых таких смелых ожиданиях, наверное, только, может, Витя надеялся на то, что такое типа будет, что вот можно вот так типа стрельнуть.
No może co najwyżej Witia trochę miał nadzieję, że to wypali, że trafimy w dziesiątkę.
Ну, это вот, как бы, мне кажется, реально мега успех.
Ale trzeba powiedzieć, że to mega sukces, który wszystkich zaskoczył.
То есть это неожидаемый никем.
Już we wrześniu dwa tysiące dziesiątego roku w grze odbyło się dziesięć milionów bitew. W styczniu dwa tysiące jedenastego roku pobito światowy rekord liczby graczy przebywających w tym samym czasie na jednym serwerze, a rok po premierze gra miała już ponad pięć milionów zarejestrowanych graczy. A co się dzieje potem?
И после этого, как обычно, что происходит?
Jeśli gra zdobywa popularność swoją rozgrywką, podoba się graczom, to ludzie zaczynają szukać, do czego się można przyczepić.
Обычно, если игра становится популярной по геймплею, она популярна среди пользователей, начинают люди думать, окей, к чему придраться?
Do grafiki. Nie mieliśmy dynamicznych cieni, ani porządnego nieba, ani powierzchni wody, ani roślinności, ani przetwarzania obrazu, ani normalnego oświetlenia.
Графика. Не было на то время ни динамических, ни нормального неба, никаких ни водных поверхностей, ни, ни растительности, ни постэффектов, ни нормального освещения.
To znaczy, to wszystko było, ale na poziomie Warcrafta.
То есть оно, скажем так, оно все было, оно Было на уровне Warcraft.
Bronisław pracował wtedy nad poważnym ulepszeniem naszego silnika.
Бронислав на тот момент пилил апгрейд нашего движка серьезно.
Tamten mu się nie podobał, bo grafika wyglądała słabo.
Ему тоже не нравилось, не очень выглядит.
Mnie to ciekawiło i zajmowało wtedy sporą część mojego czasu w pracy, bardzo się w to wciągnąłem.
Мне было интересно, я как бы занимался, ну, большим куском вот на тот момент работы. Вот мне было это очень сильно интересно.
Chciałem, żebyśmy wykonali technologiczny krok naprzód.
Я хотел, типа, чтобы мы технологически шагнули в новую эру.
W zasadzie myśleliśmy nad tym samym.
Наши интересы совпадали.
Długo i intensywnie pracowaliśmy razem i w końcu efekty zaczęły wyglądać solidnie.
Долго-долго много работали и добились того, что все начало выглядеть нормально.
Вот родилась даже версия восемь ноль, где мы добавили отложенное освещение, эйч ди ар постпроцессы, улучшенный lighting, декали попаданий, там новый улучшенный terrain, вода.
Tak narodziła się wersja osiem zero, w której dodaliśmy renderowanie odroczone, przetwarzanie obrazu H D R, poprawione oświetlenie, efekty trafień, lepszy teren i wodę.
Ну, грубо говоря, вот тогда я бы сказал, восемь ноль это, наверное, первый большой такой вот именно технологический улучшайзер графики.
Dlatego powiedziałbym, że wersja osiem zero była pierwszym technicznym i graficznym skokiem naprzód. To znaczy dużym technologicznym fundamentem, który pozwolił znacznie ulepszyć grafikę.
То есть это такой большой технологический стек, который позволил улучшить графику на голову.
Co ważne, w aktualizacji osiem zero dodano nowy tryb renderowania. Słabsze komputery korzystały ze starego renderowania, a szybsze maszyny mogły korzystać z nowego trybu graficznego. I wtedy graficznie gra wykonała duży skok naprzód.
Картинка изменилась, понравилось.
Mapy się zmieniły i wszystkim przypadły do gustu.
И многие считают восемь ноль, там, наверное, самый удачный.
Większość uważa, że osiem zero była najlepszą aktualizacją w naszej historii.
Немногие, конечно, помнят, что это было,
Pewnie niewielu już pamięta, jakie to robiło wrażenie, bo minął już szmat czasu, ale dzięki mapom wyglądało to jak zupełnie nowa gra.
но в целом вот этот вот эффект того, что игра заиграла снова, он был
Takie to było wszystko imponujące. Wtedy uznaliśmy, a w sumie nie uznaliśmy, raczej byliśmy zmuszeni naprawić swój błąd, który zdarzył nam się potem jeszcze kilka razy.
Тогда мы совершили, ну не то, что совершили, а были вынуждены совершить нашу ошибку, которую мы повторили еще несколько раз после этого.
Nie przerobiliśmy całej zawartości.
Мы не переделали весь контент.
На тот момент это был большой объем работы.
W tamtym momencie chodziło o ogromny zakres pracy.
Десяток карт переделал.
Zrobiliśmy chyba z dziesięć map.
Остальные были так, грубо отконвертированы, могли работать с новым освещением.
Inne były tak przekonwertowane, żeby działały już z nowym oświetleniem.
Да, они стали чуть лучше выглядеть, но не принципиально.
Tak, zaczęły wyglądać nieco lepiej, ale nie fundamentalnie.
Это была основная наша, типа, потом мы в течение года доделывали все оставшиеся карты.
Tutaj się właśnie troszkę zacięliśmy. Potem w ciągu roku dopracowywaliśmy pozostałe mapy.
После восемь ноль у нас э, каждую вторую версию, у нас там была такая разница, функциональная, контентная, функциональная, контентная.
Po osiem zero w co drugiej wersji, bo wypuszczaliśmy raz wersje funkcjonalne, a raz z zawartością.
Каждую контентную версию мы выпускали пачку карт, и в восемь десять мы закончили все карты.
W każdej wersji z zawartością wypuszczaliśmy pakiet map i w osiem dziesięć mieliśmy już cały ich zestaw.
И что самое прикольное, что последние карты, которые выходили, они были гораздо лучше, чем первые карты, которые были в версии восемь ноль.
Co najśmieszniejsze, ostatnie mapy, które przerobiliśmy, wyglądały znacznie lepiej niż te, które pojawiły się wraz z wersją osiem zero, choć technologicznie stały na tym samym poziomie.
Хотя технологически особо там ничего не менялось. Это как бы показывает то, что художники раскрыли весь потенциал технологий, поняли, типа, как технологии пользоваться.
To pokazuje, że nasi artyści odkryli już cały potencjał technologii i możliwości oraz poznali, jak go wykorzystać.
И последние карты уже реально выглядели, ну, на голову лучше, чем те первые, которые были сделаны в рамках восемь ноль.
Ostatnie mapy naprawdę wyglądały znacznie lepiej niż te pierwsze, które stworzyliśmy do wersji osiem zero.
И параллельно развивали движок.
Równolegle rozwijaliśmy też silnik.
В восемь десять у нас появились улучшения, лучший постпроцессинг, трейсы, освещение мы перевели в линейное пространство, color grading появился, и можно было уже какой-то колорит карте придать.
W osiem dziesięć pojawiły się usprawnienia. Lepsze przetwarzanie obrazu, oświetlenie, zachowanie oświetlenia w przestrzeni liniowej. Pojawiła się gradacja kolorów.
Избавились
Эльфийских цветов с помощью этого всего.
Można było nadać mapom jakiś koloryt.
Ну, то есть уже было в восемь десять прям заметное улучшение относительно версии восемь ноль, ну, прям казалось объективно мало.
Z pomocą tego wszystkiego pozbyliśmy się elfich kolorów. Już w osiem dziesięć był zauważalny postęp w porównaniu z osiem zero, ale to wciąż było za mało. Skok jakościowy grafiki w osiem zero był zauważalny, ale obiektywnie zbyt mały. Pracownicy właściwie od razu zaczęli myśleć, jak jeszcze można poprawić wygląd map. Po prostu zastanawialiśmy się, co jeszcze da się zrobić. Co możemy zrobić? Możemy zrobić czołgi w H D. Gdzieś tam padło hasło robimy.
Что можем сделать? Мы можем сделать танки.
Zaczęliśmy robić nowe czołgi.
Где-то там было принято решение о том, что а давайте.
Stworzyliśmy prototypy. Właściwie wersja osiem dziesięć jeszcze się nie pojawiła, a my już mieliśmy pierwsze zarysy czołgów w H D.
Начали мы делать новые танки, там запустили прототипирование. В общем, еще восемь десять мы уже начали прототипы делать танки.
I w pewnym momencie stało się jasne, że nie wystarczy po prostu dorzucić pikseli i wielokątów.
И в определенный момент стало понятно, что просто сделать много пикселей, много полигонов недостаточно.
Czołgi muszą wyglądać jak czołgi, opancerzenie musi oddawać wygląd metalu. Razem z Witalijem Łaszkowem usiedliśmy i myśleliśmy, dlaczego czołgi słabo
Нужно, чтобы танки выглядели танками, нужно, чтобы металл на них работал.
Мы попытались, вот когда с Виталием Лашковым сидели, думали, мол, почему танки плохо выглядят, вот именно сами модели, что нам там не хватает?
wyglądają. Chodziło o same modele, czego w nich brakuje. Słabe odbicia, brakuje zwierciadlanych cieni, bardziej zaawansowanego cieniowania.
Там спекулер плохой, не хватает именно спекуляров теней, не хватает более продвинутых теней.
Tak myśleliśmy i myśleliśmy, próbowaliśmy każdy z problemów rozwiązywać oddzielnie, aż w końcu zrozumieliśmy, że u podstaw leży odpowiedni model fizyczny oświetlenia.
Мы вот это думали, думали, пытались решать каждую поставленную проблему в одиночке, а потом вот случайным образом поняли, то, что физики корректное освещение — это подход.
W takim razie był tylko jeden sposób, aby uzyskać poprawny wygląd metalu. W nim musi odbijać się wszystko, nie tylko słońce.
Тогда был только один способ заставить металл работать, заставить отражаться в нем а не только солнце.
Pozwalało to kompleksowo i błyskawicznie rozwiązać wszystkie problemy, z którymi się zmagaliśmy.
Он решает вообще все проблемы, которые мы вот ставили перед собой поодиночке, пытались решить комплексно и одновременно.
Zrobiliśmy wewnętrzny prototyp i wszystko działa.
Сделали внутренний прототип, работает, металл блестит, холодный,
Metal błyszczy, jest chłodny i twardy, niebo się w nim odbija. Jest kupa błędów, wszystko jest liczone, nawet gąsienice błyszczą pod czołgiem, pojawia się góra różnych problemów.
небо в нем отражается, куча багов, все это лечит, гусеницы сияют из-под танка, там куча вообще просто гора каких-то проблем.
Ale ekipa z działu badawczo-rozwojowego i programiści powiedzieli: spoko, wszystko gra, róbcie czołgi, a do aktualizacji wszystkim się zajmiemy.
Но ребята из отдела эр энд ди и программисты сказали: ребята, все нормально, делайте танки, мы все к релизу поправим.
Po raz kolejny się wkopaliśmy, bo nie oceniliśmy, ile potrzeba czasu, żeby nauczyć artystów nowych technik.
Мы очередной раз попали в просак под названием того, что недооценили, сколько надо потратить времени для того, чтобы обучить художников новым технологиям.
Zeszło nam chyba ze trzy miesiące, zanim nauczyliśmy się robić czołgi i wszyscy opanowali ten nowy sposób.
У нас, наверное, месяца три ушло на то, чтобы научиться прям делать танки, до всех дошло, как с этим работать, потому что в «Матрице» там буковки падают, а ты потом в конце должен увидеть там блондинку, рыжую, брюнетку.
Tak jak w Matrixie, lecą tam sobie literki, a ty zamiast nich powinieneś już widzieć blondynkę, rudą albo brunetkę, bo dopóki nad czymś pracujesz, to nie wiesz dokładnie, jaki będzie rezultat, a potem przeskakujesz, odpalasz silnik i dzień dobry.
Ну, потому что ты вообще пока работаешь с этим, ты не понимаешь, что в итоге будет. А потом такой заскочил, здравствуй.
Dodanie w grze fizycznego modelu oświetlenia okazało się świetną decyzją. Metal, drewno, farba, kamień. Wszystko zaczęło wyglądać realistycznie. Czołgi przestały przypominać plastikowe zabawki i to też był problem.
Gdy przechodziliśmy na wersję osiem zero i przerabialiśmy zawartość, to mieliśmy bez porównania znacznie mniejsze problemy niż wtedy, gdy przeskakiwaliśmy z osiem zero na dziewięć zero.
Когда мы переходили с движка восемь ноль и переделывали контент, не идет никакое сравнение с теми трудностями, с которыми мы столкнулись при переходе с восемь ноль на девять.
Поэтому первые танки делались семь или даже больше.
Dlatego też pierwsze czołgi robiliśmy siedem miesięcy albo i dłużej. Do aktualizacji zdążyliśmy zrobić raptem
То есть мы реально релизы успели сделать десять танков.
И один ангар.
dziesięć czołgów i jeden garaż.
Я не могу сказать, что это были наши лучшие танки.
Nawet nie mogę powiedzieć, żeby to były nasze najlepsze dzieła.
Но как бы стало понятно очень быстро, через год мы это переделали, совсем переделали, потому что они устарели относительно того, что мы выпустили в девять шесть.
Dość szybko stało się to jasne, dlatego przez rok znowu zupełnie je przerobiliśmy, bo znacznie już zestarzały się w porównaniu z tym, co wypuściliśmy w wersji dziewięć sześć.
По синусоиде шли.
Szliśmy sinusoidą.
Сначала у нас в восемь ноль были танки гораздо хуже, чем окружение.
Na początku w osiem zero mieliśmy czołgi, które wyglądały gorzej niż otoczenie.
В девять ноль получилось окружение гораздо хуже, чем танки.
W dziewięć zero otoczenie było brzydsze od czołgów.
Вот тогда, да, мы начали задумываться о том, что нам надо все-таки выровнять эту ситуацию.
Wtedy zaczęliśmy się zastanawiać nad tym, że trzeba to jakoś wyrównać.
Кроме существующих технологий, которые были реализованы в девять ноль, нам надо еще что-то, что позволит улучшить существенно картинку именно окружения.
Oprócz istniejących technologii, które pojawiły się w dziewięć zero, musieliśmy jeszcze dodać coś, co pozwoliłoby rzeczywiście poprawić wygląd map.
Через какое-то время всем стало понятно, что старые карты, которые мы правыми и неправыми затащили physical-based рендеринг, вот старый контент
Po jakimś czasie stało się jasne, że stare mapy, które wszelkimi sposobami wtłaczaliśmy w renderowanie oparte na silniku fizycznym, i tak będą wyglądać przestarzale.
все равно устарел.
Przez około półtora roku dodawaliśmy niewielkie poprawki do silnika.
В протяжении где-то пол-, полутора лет мы добавляли всякие мелкие улучшения, э, в движок, улучшенные постэффекты, доработки по освещению, исправляли даже баги в освещении, которые просто мы профукали.
Lepsze przetwarzanie obrazu, nowe efekty oświetlenia, nawet poprawki błędów oświetlenia, które zwyczajnie nam umknęły.
Все вот эти вот вещи мы исправляли и помогали художникам улучшать контент и ускорять процесс создания.
Wszystkie te rzeczy naprawialiśmy i pomagaliśmy artystom dopracować zawartość oraz przyspieszyć proces jej tworzenia. Potem zaczęły powstawać pierwsze prototypy, w których staraliśmy się stworzyć
И вот тогда начинались вот, э, первые прототипы, где мы пытались сделать именно...
По сути, эйч ди-версию
faktyczną wersję map w H D.
локаций.
Pierwsze wersje map H D zaczęły pojawiać się już w dwa tysiące trzynastym roku. Tworzono je jeszcze na starym silniku. Twórcy napotykali miliony problemów, ale chęć stworzenia czegoś naprawdę wspaniałego nie gasła. A jeśli mowa o pierwszym prototypie... E, jakim prototypie? To nawet nie był prototyp.
Это был не прототип, это было видео прототип.
Prędzej jego film.
То есть у нас не было прототипа, у нас был рисунок прототипа.
Nie mieliśmy prototypu. Mieliśmy tylko jego rysunek.
Была карта «Монастырь», во-первых.
Na początku to była mapa Klasztor.
Мы тогда ее называли, она называлась интеграционная, по-моему, карта и так далее, на которой были вот все технологии вот ВВшные, которые были нам доступны, вся карта там была выставлена.
Wtedy chyba nazywaliśmy ją integrującą, bo wdrażaliśmy na niej wszystkie rozwijane technologie, które były w danej chwili pod ręką i można je było tam zobaczyć.
Под нее специально были сделаны объекты, и она выглядела просто вот очень круто.
Specjalnie pod nią zrobiliśmy obiekty i wyglądała bardzo fajnie, znacznie lepiej niż to, co w danej chwili mieliśmy w grze.
Ну, несравнимо круто с тем, что у нас было на тот момент.
Wszyscy mówili, fajnie wygląda, ale czemu gra na niej tak tnie?
Круто выглядит, а что
Mieliśmy wycieki pamięci, żaden sprzęt nie był w stanie udźwignąć na tej mapie bitwy piętnaście na piętnaście.
были утечки памяти, там никакое железо вообще, в принципе, не могло потащить там пятнадцать на пятнадцать на этой карте, то есть это такая демо.
To było raczej takie demo, coś więcej niż film.
Поэтому мы решили, что пора сконцентрировать все усилия на том, чтобы переписать движок полностью на современный лад, на современные технологии, но не забывая про то, что аудитория, которую мы целимся, она осталась та же.
Dlatego postanowiliśmy, że czas skoncentrować siły na tym, aby porządnie przepisać silnik i dostosować go do nowych wymagań technologii, ale pamiętając o tym, że gracze, dla których jest on przeznaczony, pozostają ci sami.
Właśnie ten moment uznajemy za początek prac nad mapami H D. Stąd właśnie wzięło się to, co w rezultacie stanowić będzie o sile wersji jeden zero. I właśnie o tym opowiemy Wam w kolejnym odcinku. Jednym z najlepszych dni w pracy był ten, gdy stwierdziliśmy, że będziemy robić czołgi w H D.
Один из лучших рабочих дней был день, в который мы все-таки решили, что мы будем делать эйч ди танки. Потому что это был такой переломный момент, в котором было понятно, что, ну, как бы там, подпилив какой-то шейдерочек один, да, там нельзя сделать графику прям лучше в танках везде по всем направлениям.
To był moment przełomowy, w którym zrozumieliśmy, że podkręceniem jednego shadera nie sprawimy, że nagle cała grafika w czołgach zacznie wyglądać lepiej. Zawartość gry należy robić porządnie.
Контент надо делать хорошим.